Powiedz coś nowego, a ja mam do ciebie pytanie. Wielki dzień dzisiaj. Tutaj w hali Expo w Łodzi spotyka się prawie 2000 ludzi, którzy są spragnieni dobrego słowa, fantastycznej atmosfery, innych ludzi, po prostu tego wszystkiego, co jest nam potrzebne do tego, żeby prowadzić spełnione, wymarzone życie.
Wrażeń, skojarzeń. Jesteście na sali szkoleniowej, to zawsze jest rozpierducha. Zawsze się spóźniacie na przerwach, potem wracacie z poślizgiem.
Ale ja wam powiem, że to nie trwało długo. Kilka miesięcy później załamała mi się struktura.
Wyobraź sobie, kim się chcesz stać i zacznij się zachowywać jak ta osoba.
Zmiany są potrzebne, więc chyba są najważniejsze. Tak, jeżeli nie zmieniamy się w życiu, to stoimy w miejscu, a tutaj właśnie to obudź się, zmiana do czegoś nowego, lepszego, to jest chyba bardzo istotne.
Przyjechałam tu generalnie dla wszystkich. Jest super atmosfera, świetna energia. Od każdego chce się coś dowiedzieć, bo wszyscy są wspaniali, więc będzie fajnie.
Przyjechałam na konferencję rozwojową, dlatego że kocham się rozwijać, poznawać nowych ludzi, a na tej konferencji jest ku temu świetna okazja spędzić dobry czas, wysłuchać wspaniałych trenerów z rozwoju osobistego i przede wszystkim wziąć inspirację do swojego życia.
2000 ludzi, która przyjechała do Łodzi, żeby zrealizować być może swoje marzenia.
Gdzieś we mnie cały czas wewnętrznie było takie naprawdę mocne pragnienie.
Bo zrobiłam i zrobiłem to, co było na ten dzień najważniejsze.
Dla mnie Heksagon Pro i szkolenia to miejsce, gdzie odkryłam pewność siebie, asertywność, gdzie uskrzydlam się każdego dnia, spełniam swoje marzenia i zachęcam, jeżeli jeszcze nie mieliście okazji tutaj być, aby pojawić się z nami za rok, po to, aby wzrastać i stawać się lepszym człowiekiem.
Cały czas to moje życie kręciło się w kółko i nie mogłem przebić pewnego szklanego sufitu, także zmieniło to mój pogląd na życie, zmieniło mój pogląd na pewne sprawy.
Klub 555 to dla mnie jak druga rodzina. Zapraszam wszystkich serdecznie. Jest tutaj energia, moc, pełno uśmiechu, radości.
Polecam wszystkim ludziom, niezależnie od wieku, od zawodu wykonywanego. Myślę, że to jest coś fajnego i coś dla siebie.
Jeśli chcesz uczestniczyć w przyszłości w takim przedsięwzięciu, jeśli chcesz stać się częścią tak niezwykłej atmosfery, która buduje, podnosi i inspiruje do działania, to koniecznie rejestruj się na kolejne wydarzenie. Obudź się. Zapraszam.